Cześć kochani, witajcie w Kuchni Pyszności. Dzisiaj pokażę Wam kilka sposobów na nadziewanie pączków. Tłusty czwartek już za kilka dni. Większość z nas będzie pewnie przygotowywała pączki. Dzisiaj sprawdzimy kilka trików na ich nadziewanie. Zobaczymy, który sposób okaże się najlepszy. Zaczynamy. Ciasto przygotowałam sobie wcześniej. Mam już nadany odpowiedni kształt, więc przechodzę do smażenia. Tu mogę Wam zamiast widelca polecić trik z patyczkami. Raz, dwa i gotowe. Przyznaję, że zawsze nadziewałam pączki jeszcze przed ich usmażeniem. Dzisiaj postanowiłam sprawdzić jednak nadziewanie słodkości dopiero po ich upieczeniu. Na pierwszy ogień idzie szpryca. Dowolne nadzienie umieszczamy w pojemniku i przechodzimy do faszerowania. Delikatnie wbijamy i umieszczamy nadzienie. Drugim sposobem będzie rękaw cukierniczy. Znalazłam w naszych pysznościowych zasobach takie końcówki. Mam nadzieję, że się sprawdzą. I robimy tu dokładnie to samo, co wcześniej. Na koniec zostawiłam strzykawkę. Wbijam i nadziewam. Pora na małe podsumowanie. Jeśli chodzi o akcesoria, które użyłam do nadziewania, szprycę oceniam na piątkę z plusem. Szybko, sprawnie, bez żadnych kłopotów, idealnie się nadziewało, nic mi tutaj nie wyciekało, także jestem bardzo zadowolona. Rękaw cukierniczy oceniam na takie trzy na pięć. Wydaje mi się, że końcówka, którą tutaj użyłam, była za duża. Marmolada mi przez to uciekała troszkę z tych pączków, także tutaj nie jestem do końca zadowolona. Jeśli chodzi o naszą strzykawkę, to daję jej cztery na pięć. Podobnie jak ze szprycą, ale szprycą robiło mi się wszystko łatwiej. Tu musiałam włożyć troszkę więcej siły, żeby to nadzienie weszło mi fajnie do pączka. Domyślam się, że nie każdy ma ją w swojej kuchni, więc spokojnie Wasze słodkości na tym nie ucierpią. Oczywiście przy nadziewaniu trzeba uważać, żeby palcami nie zgnieść naszych pączków. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Was przydatny. Ja zabieram się za zajadanie. Do zobaczenia. Pyszności! Pączki gotowe, kuchnia posprzątana. A co z olejem? Pamiętajcie, żeby nie wylewać go do zlewu czy toalety. Zużyty olej najlepiej przelać do szklanego pojemnika, na przykład słoika, i oddać do specjalnego miejsca, a więc do punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych.